Dzień dobry. Obecnie znajdujemy się na terminalu firmy Vetro na terenie Portu Gdańskiego. Jesteśmy w trakcie przeładunku gearboxów przeznaczonego do transportu dalekomorskiego z przeładunkiem w porcie Hamburg. Pojedyncze sztuki o wadze 220 ton są ładowane na statek Tanais pod banderą polską. Do obsługi ładunku wykorzystujemy 330-tonowy dźwig pływający Maja. Jest to jeden z największych pływających dźwigów w Polsce. Na załadunek przewidzieliśmy 4 godziny. Zależy nam na szybkim i sprawnym przeprowadzeniu całej operacji przeładunkowej, ponieważ zobowiązaliśmy się tak klientowi. Dobrze zorganizowana praca pozwala nam na obniżenie kosztów, a jednocześnie jest to dobra informacja dla naszych klientów, jak i kontrahentów.